Powitanie. Tu Janek Tondera, tata piątki dzieci. Dla mnie wychowanie to wyzwanie. Jeśli dla Ciebie również, zapraszam do subskrybowania kanału Tata jedzie. Kiedy uczyć dzieci serdeczności? Najlepiej nie uczyć. Najlepiej dawać przykład. I to chyba najtrudniejsze. Ale dzisiaj chciałbym powiedzieć o jednej rzeczy, którą staram się właśnie uczyć ja. Siebie, żeby to właśnie czynić. Jeśli przychodzą dzieci do domu, żona na osobny temat, to staram się zawsze zejść i przywitać. Albo nawet jeśli widzę, że już jadą, wyjść i otworzyć drzwi i ich powitać. To oczywiście drobna rzecz, ale trzeba przerwać tą pracę, jeśli oczywiście można. Trzeba przerwać czynność daną, którą wykonujemy i nie gdzieś z daleka powiedzieć, o cześć wam, ale właśnie pójść, otworzyć już te drzwi i przywitać. Bo to są takie właśnie małe gesty serdeczności, które, no, jak wiemy, bardzo są potrzebne w życiu i bardzo ułatwiają później funkcjonowanie w społeczeństwie. I najlepiej właśnie dawać przykłady od siebie, choć to wymaga pewnie sporej pracy z naszej strony, ale małymi kroczkami. I właśnie to powitanie ja sobie dałem jako taki mały kroczek, żeby mieć taki nawyk, że jak przychodzą dzieci do domu, to staram się albo podejść, właśnie otworzyć te drzwi, albo zapytać się, jak minęło, albo co u mnie słychać, żeby iść tym torem, że pierw ja opowiadam, a później dzieci. I to takie widzę, że to są takie właśnie małe te moje cegiełki, które właśnie daję do tej całej układanki. Pozdrawiam i dobrego dnia.